No to dobra, no to nie przeszkadzam. Tada!
No więc dzisiaj robimy pierwszego grilla w tym sezonie. Tata już rozpala ogień. Tutaj proszę. Tutaj mamy kiełbaski na grilla. Śląską i białą. Tutaj są kaszanki w tym sreberku. O, tutaj. No może nie widać ich. O, tutaj kaszanki. Tutaj boczek. Mimi myśli, że jej coś skapnie, ale niestety nie. No i robimy grilla.
Palimy stare zapałki.
No.
No już grill jest częściowo gotowy. Pieczemy jeszcze chlebek. O, to się spiekło za bardzo. Zobaczymy. Elegancko. A tutaj część już jest kiełbasek zrobionych. No i taką sałatkę Magda bardzo dobrą zrobiła.
Ziemniaczaną.
Ziemniaczaną, tak? I dziewczyny już jedzą. Smacznego.
Dziękujemy.
A przy okazji grilla zrobiliśmy jeszcze też ognisko.
Mama, zobacz, jak mi się ładnie wbiło.
<coughs> Oj, pięknie, pokaż. No. Au. <laughs> Takie nam się tutaj ładne ognisko zrobiło.
Gdzie jest ten drąg? O. Tutaj mamy taki specjalny drąg do na przykład właśnie tak wrzucenia do ogniska. O. Tylko mi się to nie udaje.
Uwaga, jeszcze jedno podejście. Brawo. Mamy taką choinkę, która nam się niestety zepsuła, zmarniała. No i Matylda przynosi gałązki z niej, bo i tak ona jest do ścięcia.
Dobra. No, bo ja...
No i takie mamy ognisko.
Idę zobaczyć, co robi Matylda.
Co ty tu robisz, córeczko?
No próbuję obciąć gałąź drzewa, no, żeby po prostu, jak to się nazywa, było na ognisko.
Tą starą choinkę. Aha, no to dobra, no to nie przeszkadzam. Tada!
I teraz niesiemy to na ognisko. Ja jestem...
Teraz to trzeba jeszcze połamać, nie?
Aha.
To do dzieła. Wow. Chcemy teraz podmieniać butlę. Tą z ogrzewania domku na butlę tą z przyczepy. Zobaczymy, w której jest więcej gazu. Ta jest butlą nową, więc podmienimy, żebyśmy w razie czego
Podmienimy sąsiadom.
podmienili sąsiadom, <laughs> żebyśmy mieli ogrzewanie w przyczepie całą noc. Jak po czwartej nad ranem by się na przykład skończyło, to tak nie bardzo.
Jutro ma być zimno.
Nie bardzo
<coughs> Więc się okaże.
chciałoby mi się iść
W którejś nocy mieliśmy 0,5 stopnia, tak?
i zmieniać. Tak, 0,5, a w przyczepie mieliśmy 11 stopni.
Także luksus.
Ale daliśmy radę.
Zaczynamy być zimnolubni powoli.
Dobra, okej.
Idziemy?
Teraz chodźcie.
Idziemy? A, idziemy tam.
Idziemy do przyczepy.
Idziemy, a tu jest Matylda. Tada, tada. Spożywa właśnie obiadek. Pesto. O, a teraz się chłodno zrobiło na dworzu. Było dzisiaj tak ładnie. Jutro ma być najzimniejszy dzień. Idę za Krzysztofem.
Tak, ale nie zabrałem klucza, palcami nie odkręcę.
No. A my mamy przepięknie ubrudzony samochód. Po prostu byłam wczoraj w mieście i tak zakurzyłam samochód, że masakra normalnie. Aż sama jestem w szoku. Przez tą suszę jest tyle piachu, że po prostu dramat. O, i pojawił się mój mąż.
No jestem.
O, i tu jaki brudny. Jezus Maria. Samochód mam brudny. Nikt mi nie umył.
Straszna feja.
Nikt mi nie umył samochodu. <laughs> No dobra, to teraz ja tu przelezę z drugiej strony. I tak, a, coś mi ugryzło albo ukuło. O matko, ale dziwne. Au. Przedziwne.
Tak butla nam będzie dzisiaj nagrzewała do kąpieli. A stacje benzynowe będą w długi weekend czynne, nie?
Tak.
Żeby w razie czego wymienić. No, a teraz już nie jest tak zimno, tak zawiało jakimś arktycznym powietrzem. Matyldy pięknie umyte szyby, jakie są brudne. Przez Matyldę umyte szyby się uświniły po prostu strasznie.
No tu jest tak porządnie zakręcone.
Krzysztof jak dokręcił, to po prostu.
Nie, nie,
To nie Krzysztof?
to nie Krzysztof. Panowie w kampie jak wymieniali tutaj wężyk.
Dobrze, że dałeś radę odkręcić. No i ciekawe, teraz naprawdę ile mamy? I co? Pusta prawie?
Dobrze, one są prawie takie same.
<laughs>
Tu jest dużo gazu jest.
A my się martwiliśmy, nie?
Tak.
To może nie ma sensu podmieniać. <laughs>
Nie, chyba nie. Tu jest dużo gazu.
To dobrze, to przynajmniej nie ma stracha, że będzie nam zimno przed kąpaniem. A tu pies, proszę bardzo. Dzień dobry, piesku. Czy dziecko zjadło było? No to dobrze.
Echa było.
No to się cieszę.
Teraz, która butla jest która?
Tu jest, no tu jest trochę więcej.
Nie, no to tak, to jest opisane jest.
Tu jest, myślę, pół.
A, no to petarda.
Podmieniamy?
No już jak odkręciłeś?
Jak już odkręciliśmy, nie?
No to teraz bez sensu nie podmieniać, nie?
Będziemy mieli pewność, że jest. To jest 10,2.
No właśnie, a co to są?
To jest 11,7.
Tak patrzyłam na to oznaczenie, o co to ma.
Ale tu jest przecinek, a tu jest kropka.
<laughs> No nie, to na pewno to ma znaczenie.
A, faktycznie.
Ciekawe. Może ktoś z was wie, o co chodzi? Czy to są wielkości butli?
Nie no, butle są 11 litr.
Piszcie w komentarzach.
<laughs> Tak, 11-litrowe.
<laughs> Pies się przewrócił.
Na twoją nogę.
Butle są 11-litrowe.
Nie, na moją nogę. Nie, to się zabolało, Miśka.
11-kilogramowe.
No tak, to też jest 11-kilogramowa. Ciekawe, nie to oznaczenie. Ja już patrzyłam w tym. Jak braliśmy tą butlę, o co chodzi.
10,2. A to jest 11,7, to jest 10,2.
Może oszukali. Tada! I teraz, tak jak...
Nie no, troszkę. Tutaj troszkę więcej.
I teraz zrób tour po ogródku z tymi <laughs> dwiema butlami.
Jak Mariusz Pudzianowski, tak.
To jest.
300 razy tak.
Co, już się pies dobrze czuje?
Tak.
Już rozrabia? Mimi!
Czuję w najlepszym.
Mimi, świrusku!
Mimi.
A weź mi tutaj.
Mimi tak cię kocha.
Nie po uchu.
Miłością odwzajemnioną. Nie po łuku czy nie po uchu?
Nie po uchu. Nie. Nie próbuj.
Uhuhu. Przeskoczyłem.
<laughs> Co ty przez moje kolano przeskakujesz? Ty tego czujesz?
Jezus, dziewczyny. Opanujcie się.
Okej, idziemy stąd.
No i dokręcamy. Mamy taki fajny piecyk tutaj, który nam pięknie potrafi nagrzać cały domek. Tylko trochę boimy się go zostawiać na noc włączone, dlatego śpimy w przyczepce.
Pokażemy wam, jak on działa.
Jest naprawdę super. To jest już, szczerze mówiąc, zabytkowy piecyk, bo to jest jeszcze mój tata kupił.
Gazu.
Czyli dobre 20 lat temu, jak nie lepiej. No, działa.
Działa tak.
Ale naprawdę daje radę.
A, nie działa, bo nie ma gazu.
Ups. Amy.
Kto to zakręcał tak mocno?
<laughs> Właśnie, jak mój mąż zakręci gaz, to ja nigdy nie mogę odkręcić. O, i tak pięknie, słuchajcie.
Coś nie napadło.
I on nagrzewa niesamowicie. Jak się odpali te trzy pańki, to jest po prostu, bo trzy się zapalają. Jest niezawodny ten piecyk. Tfu, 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 tfu. Bo to jak się tak pochwali, to czasem różnie bywa, nie?
Naprawdę jest ok.
Ale jest bezbłędny. Mimi się lubi wygrzewać i Matylda się wieczorami tutaj na dywanie sadowią.
Mhm. Tak, się bawimy.
Jeszcze test szczelności byśmy zrobili.
Tada. Gdzie mamy to do szczelności?
Muszę tylko serwetkę wezmę.
No, pokaż, jaki pies jest szybki. <laughs>
A akurat ładnie była.
Współpracuję.
Tak.
Tak jest, współpracuj, współpracuj Mimi, współpracuj. A my mamy takie fajne coś, Krzysiu kupił, do przyczepy.
Takie coś kupiliśmy.
Do sprawdzania, czekaj, bo tu pod światło trochę nie widać, to chyba w tą stronę lepiej. O, takie coś.
Test szczelności.
I to jest faktycznie, a moment, bo tutaj nie pokazałam w tym miejscu, co trzeba. Profitor, tak? To się nazywa. I to sprawdza nam, to nam samo sprawdza.
Samo nic nie trzeba robić.
Nawet psiknąć nie trzeba.
No, po prostu trzeba to trzymać w ręku i już działa. O, i teraz... O kurczę, taka pianka. A to pierwszy raz widzę, jak się to robi. I co teraz powinno się stać, Krzysiu?
No jest okej. No jakby uciekało, to byłby pęcherzyk się zrobił chyba, nie?
Myślałam, że może by się na przykład, nie wiem, na czerwono zmienił.
<laughs> Albo na...
Taki alarm.
Napis by się pojawił.
Albo wybuchło.
Be careful. Nie.
<laughs> Ale tak wiesz, nie, ale tak by strzeliła ta piana.
To nie było śmieszne. Aha.
Nam w twarz. <laughs>
Oj nie. No, czyli jest szczelne.
Dobra, okej.
Ja nie jestem gryzkiem.
Dobra. To ja wezmę ten. To something też ze sobą.
Tylko jeszcze jakbyś mogła wziąć
Tester szczelności, proszę bardzo.
Nie.
jedną chusteczkę.
Tyśka, podasz mi chusteczkę, proszę, kochanie, z łazienki?
Ręczniczek.
Z kuchni.
Ale on nie też.
No, także piecyk odstawiamy na miejsce.
To jest od października ta butla. To tu było grzane. Ile razy byliśmy już na parkingu w przyczepie?
No, to całkiem nam dobrze wytrzymała.
Tak, tak.
Poprosimy. Poprosimy, dziękuję. No to idziemy dalej. I przykręcamy. Coś było z tymi barami, nie?
Tak, mieliśmy reduktor na 50 barów, a powinien być na 30, tak jak tutaj jest napisane. I powiedzieli nam, że nie na każdy kemping by nas puszczono, gdyby ktoś to sprawdził.
I coś jeszcze było o instalacji? Też?
Ponieważ
Nie wiem. O.
instalacja mogła dymić troszeczkę, tak? No i to za duże ciśnienie byłoby.
A co to jest ten bar? A.
Ale jeszcze też nam pan coś powiedział takiego chyba, że może mogą sprzęty dostać, nie? Batruma może dostać?
Tak, że to się może wszystko tam szybciej popsuć.
Oj. Może się popsuć furtka nam, jak będziemy mieli za wysokie bary. O, a Mimi sobie rzucasz też szyszeczkę.
Tak, ona jest specjalistą w tym.
<coughs> Gdzie masz szyszeczkę?
Tak po prostu.
Mimi, gdzie masz szyszeczkę? Gdzie jest szyszeczka? Poszukaj szyszeczki.
Zrób nam przedstawienie.
Szyszeczki. A znalazła, znalazła.
Nie, to kij.
Taki, a no też się przyda, nie? A co tam? <laughs> Trzeba się trochę potarzać.
Mogę poprosić?
Proszę bardzo.
Test szczelności.
Test szczelności. Sprawdzamy, czy tutaj się szczelne jest.
Mogę popsikać?
Proszę, nie wiem, to już z tatą ustalaj.
No popsikaj tutaj.
Tutaj?
Tu na tą śrubę, no.
I trochę tatusiowi.
No i z tamtej strony też jeszcze, no i tutaj jeszcze. Dobra.
Czekaj, bo to kapie, o.
To liście szumią. Już myślałem, że gaz szumi.
O.
<laughs> Ale się
No i chyba nie ma żadnego bąbla.
Nie, jest okej.
zapieniło.
Elegancko.
Okay.
Ta jest dopasowana.
Tak, tutaj są takie...
A no faktycznie, bo tamta jest...
Ta jest dopasowana, tamta troszeczkę inaczej wygląda, a ta jest elegancko tutaj chodzi.
A, bo tamta stoi na tych górnych tych, nie? Z drugiej strony.
Tak.
Na tych tylnych musi stać, a ta jest... Czyli ta ma ten kołnierz na dole.
To jest bardziej stabilna ta jest.
No to już wiemy, gdzie musimy butle wymieniać, słuchaj.
Znaczy na jaką?
Na jaką, no?
Tamta ma troszeczkę podstawkę inną.
No i super.
A ta jest elegancko taka na wszystkie.
Super, fajnie.
O, ładnie ciasno siedzi.
Elegancko. No i butla gotowa.
No dobra, okej, butla gotowa.
No to kolejna misja.
Zaliczona.
Misja zaliczona.
Kolejna rzecz w ciągu dnia zrobiona.
Tak jest. A pies po prostu ostatnio świrowała tak strasznie, że na szyszkę się położyła i zaczęła piszczeć, bo ją wystraszyło to.
Szaleje. Kaczka.
Co kaczuszko? Co kaczuszko? Co ty masz? Co ty masz? Aaaa! Poszła. No, to na razie kończymy.